Michael Reaves, Star Wars, Darth Maul, Łowca z Mroku. Rozdział 3. Darsha Asant stała przed Radą Jedi. To był jej moment chwały. O nim marzyła od pierwszej chwili, gdy rozpoczęła szkolenie jako padawanka. Przez niemal całe życie jej świat ograniczał się i kręcił wokół świątyni Jedi. Przez wszystkie te lata uczyła się, ćwiczyła posługiwania się bronią i samoobronę. Siedziała bez końca medytując, a przede wszystkim, co było chyba jej zdaniem najtrudniejszym ze wszystkich, nauczyła się wyczuwać do pewnego stopnia manipulować mocą. A teraz miał nadejść kulminacyjny moment jej szkolenia. Stała w najwyższej komnacie wieży, zwanej Wieżą Rady, z której rozpościerał się niezmącony, zapierający dech w piersiach widok miasta, rozglądającego się we wszystkich kierunkach aż po horyzont. Dookoła okrągłego pomieszczenia zasiadało 12 członków Rady, chociaż rzadko widywała ich podczas swojego szkolenia. Dopiero czwarty raz znalazła się w komnacie Rady. Doskonale znała ich imiona i dokonania. Adi Gallia, Plo Koon, Yves Koff, Stareński i szacowany Yoda. No i oczywiście Mace Windu, przewodniczący Rady. Darsha czuła, że kręci się jej w głowie w obecności tylu osobliwości. Przynajmniej nie była sama. Z tyłu i nieco z boku stał jej nauczyciel, Anon Bondara. Mistrz Bondara uosobiał wszystko to, czym Darsha miała nadzieję stać się w przyszłości. Twi'lekański mistrz Jedi żył w mocy, zawsze spokojny i zadowolony. Tajemniczy jak jezioro o nieznanej głębokości. Był mimo to jednym z najlepszych wojowników w zakonie. Nikt nie potrafił mu dorównać w walce na miecze świetlne. Darsha miała nadzieję, że kiedyś zdoła się wykazać choćby 1/10 jego umiejętności. Wstąpiła do zakonu w wieku 2 lat i podobnie jak większość jej towarzyszy, niewiele zachowała wspomnień o miejscach innych niż krużganki i komnaty świątyni. Mistrz Bondara zastępował jej ojca i szkolił ją, od kiedy sięgała pamięcią. Trudno jej było wyobrazić sobie życie, w którym nie byłoby mistrza. Ale właśnie teraz miała postawić pierwszy krok na drodze ku takiemu życiu. Dziś otrzymała ostatnie zadanie, wieńczące szkolenie padawanki. Jeśli je wykona, zostanie uznana za godną przywdziania płaszcza rycerza Jedi.
Nadal trudno jej było w to uwierzyć. Osierocona w najwcześniejszym dzieciństwie, wychowywała się w państwowym przytułku na planecie Alderaan, gdzie znalazł ją mistrz Bondara podczas jednej ze swych podróży. Już jako dziecko wykazywała sporą wrażliwość na moc, jak jej powiedziano. Została więc zabrana na Coruscant, aby przejść testy, które miały stwierdzić, czy nadaje się do dalszego szkolenia. Darsza wiedziała, że miała niesłychane szczęście. Jako sierota wychowywana przez państwo mogła marzyć co najwyżej o jakiejś marnej urzędniczej posadzie. Stałaby się wówczas tylko jeszcze jedną z niezliczonej rzeszy referentów, niezbędnych do gładkiego funkcjonowania machiny rządowej. Gdyby nie napotkała na swojej drodze kogoś, kto rozpoznał jej potencjał. A teraz tylko krok dzielił ją od stania się rycerzem Jedi, członkinią starożytnego zakonu obrońców stojących na straży wolności i sprawiedliwości w galaktyce. Nawet teraz, po tylu latach przygotowań, z trudem mogła uzmysłowić sobie, że to prawda. Padawanko Asant? To Mace Windu do niej przemówił. Głos ciemnookiego mężczyzny, choć cichy i spokojny, wydawał się wypełniać swoją mocą komnatę. Darsza wzięła głęboki oddech i sięgnęła po moc, żeby się uspokoić. Na pewno nie była to odpowiednia chwila, aby dać się ponieść nerwom. Mistrz Jedi nie tracił czasu na kurtuazyjne ozdobniki. Udasz się samotnie do obszaru w sektorze Zikri, znanego jako Karmazynowy Korytarz, gdzie w miejscowym posterunku sił porządkowych przebywa były członek organizacji Czarne Słońce. Ma uzyskać ochronę Rady w zamian za informacje na temat niedawnych zawirowań na najwyższych szczeblach tej przestępczej organizacji. Twoim zadaniem jest doprowadzić go żywego do świątyni. Darsza aż się paliła do zadania, ale wiedziała, że nie powinna okazać podniecenia. Skłoniła się lekko. Rozumiem, mistrzu Windu. Nie zawiodę. Najwyraźniej nie do końca udało się jej zachować spokój ducha, bo kącichy warg przewodniczącego uniosł się w powstrzymywanym uśmiechu. Niech ich tak będzie. Nadmiar entuzjazmu na pewno nie było zbrodnią. Mace Windu uniesioną dłonią dał znak, że rozmowa jest zakończona. Darsza odwróciła się i opuściła okrągłą komnatę, słysząc za sobą kroki Aona Bondara. Kiedy drzwi zamknęły się za nią bezszelestnie, odwróciła się w stronę swojego nauczyciela, żeby zapytać, jak szybko będzie mogła podjąć swoją misję. Powstrzymała się jednak, gdy dostrzegła wyraz niepokoju w oczach mistrza Bondary. Mistrzu? O co chodzi? Przez chwilę zdawało się jej, że w wspomnieniu Twi'lekanina widnieje też rozczarowanie.
że przed radą powiedziała lub zrobiła coś, co przyniosło ujmę jej samej i jej nauczycielowi. Strach przeciął ją ostrzem zimnym, jak śmiercionośna klinga świetlnego miecza. Ale już pierwsze słowa nauczyciela rozwiały jej obawy. To bardzo trudna misja, powiedział mistrz Bondara. Jestem zaskoczony, że właśnie taką mistrz Windu wybrał na twój test. Wątpisz, czy dam radę ją wypełnić? Myśl, że nauczyciel w nią nie wierzy, była jeszcze bardziej przykra niż możliwość, że nieświadomie skompromitowała się przed radą. Mistrz Bondara zawahał się, ale wreszcie spojrzał jej prosto w oczy z uśmiechem. Zawsze uczyłem cię, żebyś była szczera w swoich uczuciach, powiedział. Są najlepszą ścieżką do rozpoznania zarówno ciebie samej, jak i mocy. Nie mogę więc sam być z tobą nieszczery. Częścią próby jest to, że musisz ruszyć w pojedynkę. A obawiam się, że ta misja może okazać się być zbyt trudnym i niebezpiecznym testem. W karmazynowym korytarzu roi się od gangów, przestępców, ulicznych drapieżników i innych niebezpieczeństw. Poza tym już parę razy próbowano zgładzić tego członka Czarnego Słońca. Ale lekku Twi'lekanina zadrgały w sposób, który Darsha nauczyła się interpretować jako poddanie się losowi. Decyzja Rady jest ostateczna i muszę się jej poddać. Zapewniam cię, że moje obawy w żadnym razie nie wynikają z opinii o twoich umiejętnościach. Przypisz je raczej troskom i zgryzotom podeszłego wieku. Jestem pewien, że sprawisz się jak należy. A teraz chodź. Musisz się dobrze przygotować do tej misji. Darsha ruszyła za nauczycielem, który skierował się w stronę turbowindy. Słowa mistrza Bondary ostudziły nieco jej entuzjazm. A jeśli miał rację? Jeśli misja była zbyt ryzykowna? Słyszała wiele opowieści o niebezpieczeństwach niesławnego karmazynowego korytarza. W dodatku po raz pierwszy będzie zdana tylko na siebie, pozbawiona pomocy mistrza Bondary, czy choćby innych padawanów. Czy sobie poradzi? Ściągnęła ramiona i wypięła pierś. Oczywiście, że tak. Była przecież Jedi. No prawie. Stanie się Jedi, jeśli wypełni to zadanie. Mistrz Windu musiał widać uważać, że podoła tej misji, inaczej przydzieliłby ją komu innemu. Musiała pokładać zaufanie w żyjącej mocy, jak często powtarzał drugi z jej nauczycieli, Qui-Gon Jinn. Zmierzy się z niebezpieczeństwem, nie sama.
Moc będzie jej sojusznikiem. Nie jest może niezwyciężona, ale na pewno ma przewagę, na którą nie każdy może liczyć. Dzięki mocy mogła osiągnąć rzeczy, które większości ludzi wydawały się cudem. Mogła podskoczyć na wysokość dwukrotnie wyższą niż jej wzrost. Mogła spowolnić tempo upadku. Mogła pchnąć różne obiekty telekinezą na 10 metrów, a nawet dalej. Mogła też spowić się z esencją mocy, niczym spowić się esencją mocy, niczym płaszczem. Po prostu zniknąć ludziom z oczu. To jasne, że poziomem umiejętności nie dorównywała swojemu mistrzowi, ale na pewno jednak lepiej mogła sobie poradzić, posługując się mocą, niż bez niej. To nie ulegało wątpliwości. Nie zawiedzie. Wypełni swoją misję, a kiedy wróci do świątyni, tytuł rycerza Jedi będzie już na nią czekał. Infiltrator wyłonił się z nadprzestrzeni daleko wewnątrz granic systemu Coruscant i sunął z prędkością podświetlną ku planecie stolicy. Darth Maul prowadził swój statek okryty płaszczem ochronnym, ale zamierzał zrzucić go w pobliżu celu. Długotrwałe stosowanie płaszcza zużywało zbyt wiele mocy. Jego pan i mistrz podał mu już wcześniej współrzędne i kod wejścia, a własne wpływy pozwolą mu przeniknąć przez orbitalną siatkę ochrony i wylądować w dowolnym kosmoporcie planety. Mimo wszystko, im mniej go było widać, tym lepiej. Nie mógł pozwolić, aby chociaż jedna brew uniosła się na widok lądującego infiltratora. Dopiero niedawno dostał ten statek od Dartha Sidiousa i nie całkiem jeszcze do niego się przyzwyczaił. Statek jednak dobrze i łatwo poddawał się sterom. Podchodził do lądowania nad południowym biegunem planety. Nie martwił się, że ktoś go zauważy, chociaż Coruscant dysponowała najbardziej wyrafinowanymi i dalekosiężnymi systemami detekacji w całej galaktyce. Infiltrator mógł się poszczycić najnowocześniejszym płaszczem ochronnym ze Stygium i urządzeniem do ścierania strumieni z dysz wylotowych, które potrafiły zmylić nawet ostrzegawczą siatkę Coruscant. Wybrał miejsce do lądowania na dachu opuszczonej monady w dzielnicy, która czekała na wyburzenie i przebudowę. Pozostawił włączony aktywator płaszcza ochronnego i wyjechał ze statku po rampie na motorze pościgowym. Był to model pozbawiony wszelkiego dodatkowego wyposażenia, a jednak wyjątkowo szybki i zwrotny. Maul wjechał nim w pejzaż miasta.
Lord Sidious zdołał ustalić, że Hat Monhar miał na Coruscant apartament w eleganckiej części miasta, w pobliżu gór Maranai. Maul nie znał dokładnego adresu, ale nie miało to większego znaczenia. Znajdzie zaginionego Neimoidianina, nawet jeśli będzie musiał przetrząsnąć całe, pokrywające planetę miasto. Nie musiał nawet wyobrażać sobie czasów, gdy nie był na służbie u Dartha Sidiousa. Wiedział, że pochodzi z planety o nazwie Irydonia. Ale ta wiedza była niczym więcej niż świadomością faktu, że atomy składające się na jego ciało zrodziły się we wnętrzach przedwiecznych galaktycznych pieców, w których wykuwały się gwiazdy. Ot po prostu odległy fakt naukowy. Nic ponadto. I tutaj szybko wtrącę, bo tu jest powiedziane, że pochodzi z Irydonii, ponieważ ta książka wyszła jeszcze w momencie, gdy inaczej było ustalone, dopiero potem zmienili, że Maul będzie pochodził z Dathomiry. W najmniejszym stopniu nie dbał o to, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o swojej przeszłości i rodzinnym świecie. Dla niego życie zaczęło się z chwilą, gdy pojawił się w nim Darth Sidious. A gdyby jego pan rozkazał mu to życie zakończyć, poddałby się jego wyrokowi bez sprzeciwu. Nic takiego nie mogło jednak nastąpić, dopóki służył Lordowi Sidiousowi, dając siebie wszystko. I tak. I będzie tak służył dalej. Nie potrafił choćby wyobrazić sobie sytuacji, która powstrzymałaby go przed wypełnieniem powinności. Gdzieś z tyłu Maul słyszał wycie syren. Spojrzał przez ramię i zobaczył, że ściga go robot policyjny na motorze podobnym do jego pojazdu. Nie zdziwił go ten widok. Wiedział, że poruszając się z taką prędkością i takim kursem łamał co najmniej kilka przepisów o ruchu powietrznym. Ale wiedział też, że robot go nie doścignie. Maksymalnie zwiększył prędkość i zaczął lawirować w ferrobetonowym labiryncie pomiędzy dwoma poziomami ruchu powietrznego. Jego motor nie miał generatora płaszcza, ale ten fakt się nie liczył. Szybkość i panowanie nad pojazdem wystarczyły z nawiązką, żeby pozostawić robota z tyłu. Wiedział, że robot przekaże wiadomość dalej, wzywając posiłki, aby otoczyły i zatrzymały Maula. Nie mógł pozwolić, żeby ten plan się powiódł. W strumieniu pojazdów przed sobą zauważył lukę. Zmienił kąt lotu i zanurkował, schodząc o parę pięter w dół, dopóki nie znalazł się w warstwie mgły unoszącej się do wysokości może 30 metrów nad gruntem. Nadal mogli go oczywiście namierzyć. Ale wiedział, że jeśli nie zagraża niczyjemu życiu poza własnym, nie stanie się dla nich celem priorytetowym. Zresztą, był już prawie na miejscu. Dotarł bez dalszych przeszkód i zaparkował pojazd na jednym z parkingów, opłacając z góry stawkę do końca dnia. Potem wszedł na ruchomy chodnik, który zawiózł go pod jedną z licznych placówek urzędu celnego Coruscant.
Kilkukrotnie zauważył, że przechodnie się za nim oglądają. Jego wygląd przyciągał uwagę nawet w tak kosmopolitycznym miejscu jak Coruscant. Musiał zdobyć się na spory wysiłek, żeby nie kryć się przed nimi, używając mocy. Na obecnym etapie nie miało znaczenia, kto go zobaczy. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, wypełnienie misji zajmie mu niecałą dobę. Po upływie tego czasu zniknie z Coruscant. Jedno pracowało na jego korzyść. Choć rozmaitość obcych ras i gatunków, które można było spotkać na Coruscant, przewyższała wszystkie inne światy, Neimoidian widywało się tu dość rzadko ze względu na niedawne napięcia w stosunku pomiędzy Republiką a Federacją Handlową. Maul wszedł do imponującego rozmachem budynku Urzędu Celnego i szybko skierował się w stronę terminalu banku danych. Korzystając z hasła, które podał mu Lord Sidious, uruchomił wyszukiwanie w zasobach holonetu, niedawno przybyłych na planetę Neimoidian. Niebawem zobaczył wyświetlony wizerunek identyczny ze zdjęciem Hata Monhara, które dostał od swojego pana. Nazwisko było inne, ale w końcu to nic dziwnego. Maul kontynuował wyszukiwanie, próbował namierzyć Monhara, śledząc miejsca, w którym używał swojej karty płatniczej. Bez rezultatu. To też go nie zdziwiło. Neimoidianin był zbyt sprytny, żeby dać się przyłapać w ten sposób. Na pewno na Coruscant płacił wyłącznie gotówką. Za Maulem ustawiła się kolejka innych istot, chcących skorzystać z terminalu, który zajął na tak długo. Słyszał pochrząkiwania obywateli i turystów, coraz bardziej zniecierpliwonych. Nie przejął się tym, włamał się do systemu planetarnej policji, monitorującej kosmoporty i przyległe do nich tereny. Otrzymał mozaikę nagrań wykonywanych przez stacjonarne i ruchome holokamery z ostatnich 24 godzin. Wprowadził polecenie wyszukania plików pod kątem obecności Neimoidian. Znalazł kilka zdjęć, z których jedno wydawało się obiecujące. Niewiele było na nim widać. Zamazany wizerunek Neimoidianina wchodzącego do pobliskiej tawerny kilka godzin temu. Ale na początek lepsze to niż nic. Maul uśmiechnął się lekko, dotknął rękojeści miecza świetlnego przymocowanego do pasa. Zanotował adres tawerny, odwrócił się i wyszedł z budynku.